Cześć, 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 dzień dobry widzowie.
Shut up, dog.
Witam serdecznie w jakiejś dziwnej, dziwnej nowej grze.
Mordę wydziera.
Jep, jep, Pevor przyniósł przed chwilą, zobaczymy co to, czy jap, jap, nie wiem, nie wiem, nieważne. Powiedział, że podobne do repo, tylko się niszczy. Ze mną oczywiście ekipa na spokojnie, witam, dzień dobry.
Cześć.
Dobry.
Zaczynamy, no zaczynamy, tylko Pevor jakbyś mógł tak w
Cześć.
Cześć.
skrócie wytłumaczyć to na szybko, o co chodzi, nie?
No jak repo, tylko że zamiast zbierać itemy, to musimy je rozkurwić.
I rzucać zaklęcia, tak?
Na przykład Abduk!
No zajebiście.
O, a ty sobie nie poczarujesz, bo nie było cię stać na różdżkę.
Bo kija nie dałeś, człowieku.
Ja nie mam róż.
Gadaj na kija mi.
Ja też nie mam.
Dobra, i co, idziemy stąd, czy co? Czy co tu trzeba robić?
A bo jak klikam, jak klikam, jak klikam w skrzynkę, to plus jeden jest wartość wtedy.
Na G masz, co trzeba zrobić. Nie.
Ta.
Complete other puzzle, jakieś punkty są.
Pirate Swap, czyli strona do wymiany skinów z C S A. Walają ci się śmieciowe skiny po ekwipunku? Albo znudziły ci się te, co już używasz? Możesz je błyskawicznie i bezpiecznie wytradować już teraz. Wchodzisz na stronę, zaznaczasz, które skiny chcesz wymienić na jakie. Po paru kliknięciach możesz się cieszyć z nowej skórki w ekwipunku. Możesz także dorzucić trochę budżetu do swoich skinów i doładować saldo na stronie jedną z wielu metod płatności, jakie oferuje na przykład Blika, PayPala, PaySafeCarda lub karty. A z kodem miszczu otrzymujecie trzydzieści pięć procent więcej do doładowania, więc aż żal nie skorzystać. Także drogi widzu, wymieniaj do woli i baw się dobrze.
Fajnie, że my z Blakusem nie mamy badyla nawet do czarowania.
Jeb czarów wilkomiali.
Ja, jak ktoś po
Ja tu chuj widzę,
Tu
piku, jak ktoś...
kurwa.
masz, tu masz, tu masz badyla, tu masz.
To weź se Dygas to.
Daj mi to. Tylko ja nie mogę
Weź se.
Nie mogę tego wziąć.
tego wziąć. Dobra, mam.
Jak to nie patrz.
Niech Dygas to weźmie, bo nagrywa.
Habemus Nigerum.
Jak mam, ja mam to cały czas le... Ej, ale to cały czas mam lewym trzymać, czy jak?
<laughs> Tempest?
Hm.
No nie, no się wypierdala.
No nie wiem.
No dobra, tak o, okej, mam.
Nie no, musimy w łapie to.
Ice, ama, anaj.
O masz i teraz weź zaczaruj coś.
A którym?
Prawym trzymaj.
I które mam, kur... No i chuj. Nie wiem, jak to wystartować.
No gadać musisz. No gadać.
Ale ja nie wiem, co tu pisze. Tu Bill!
No jak nie wiesz, aero... No debiut.
Ale mi nie...
Debiut!
Debil.
Tu Bill!
O, widzisz?
Poleciało, poleciało do góry.
A, a to moje?
Jedz mi fiuta, kurde pedał.
To ja. Nie, to moje.
Ta.
Na moje się nie puszcza.
To moje! No jak? No powiedz aerobic na przykład.
Aerobit. No i co?
Zabierzcie tą różdżkę od tego.
Aerobit!
Nigerus annihilatus.
<laughs> Skąd masz pochodnie?
Mi tu co innego pisze w ogóle, stary.
No to, to czytaj, co ci pisze, no.
Nie.
Dup, lo, mentilo, dup, cise, kurwa dog.
Nigerus annihilatus.
No i chuj, nic się nie puszcza, człowieku.
Kurwa? Co ci pisze?
No gówno jakieś.
Przeczytaj to jeszcze raz.
Dubil. Nie wiem, czy to są zera, czy o.
Przeczytaj to jeszcze.
Debil, debil, debil,
Dubilo.
<laughs>
debil, debil.
Mimilo.
Weź. Dobra, Dygas, weź wyrzuć tą różdżkę na chwilę.
Masz. Nie wiem, jak się wyrzuca.
Daj, daj mu, daj mu.
Dobra.
Blakus zaczaruje, patrz!
A jak się wyrzuca?
Sam do ciebie i nos.
Na G może, nie.
To jak się wyrzuca? Nie.
Na...
Jak? Jak się wyrzuca?
Nie wiem.
Nie da się.
E?
Alt, alt, nie, przytrzymaj i to F cztery.
Dubilo milo!
Nie.
<laughs>
No i chuj.
Dubilo milo.
A on serio ma to gadać?
Ja, no ja gadam, no aerobic.
Chuja pewnie.
No.
A to ja mam trudniejsze.
Dupa. Tempest. A Graczo ma też Tempesta.
A weź powiedz to samo.
O
To daj,
Weź powiedz to
tele!
daj mi tą różdżkę.
samo co on.
Tele Altus.
No O P L, kurwa.
Co?
<laughs>
O! A, nie.
Up dog.
Nie wiem.
Ja pierdolę.
Nie.
Up dog.
Japmin.
Wyrzuć tą różdżkę.
Up this fucking black dog.
Japmin.
Black dog.
Weź, wyrzuć, wyrzuć tą różdżkę.
Kill this dog.
To mi kurwa powiedz jap, ziemniaku jebany!
Kill this motherfucker.
Zapytaj Pevora, stary.
Na Q, na Q, na Q, na Q, na Q.
Masz.
Ja biorę ją.
Pa, braku
No.
A jest inne, ej, faktycznie.
zaczaruje, pa.
Dubilo!
I pojawił się jakiś ge...
Dla dwóch.
No i kurwa, no i widzisz, i kurwa czarować nie umiesz, ty szmato.
No nie umiem, a ty...
Ej.
Ej, ale...
Na
Mimilo!
Aerobis.
kliknięcie, na kliknięcie scrolla macie tego, kur...
Aerobis.
Zamknij mordę. Na scrollu macie trzecią osobę, jak klikniecie przycisk scrolla.
Ej, daj mi teraz to, Pevor. Pokaż mi to.
No pa. Dubilo!
<laughs>
Ale ty coś jeszcze po, trzeba, trzeba kliknąć po prawym, czy nie?
Da?
Aerobis.
No prawym, prawym, prawym.
Chuja to działa.
Dubilo! No i mi się nie puszcza, no.
Ja pierdolę.
Mam coś kliknąć jeszcze, czy nie?
Prawym i puść wtedy, i puść, i puść wtedy, puść jak powiesz.
Aerobis. A chuja to
Ej, nie no.
Dubilo!
działa.
No i co? No to nie idzie.
Ej, Graczu, za, zabiliście Graczola i chuj.
<laughs> Jak kurwa ty?
Dubilo!
Aerobis.
No zginął.
Aerobis. Chuja to działa.
Czy, jak on kurwa nie...
Daj, daj mi tą różdżkę, Rysiu, daj mi tą różdżkę.
Daj mu, daj mu, daj mu. <laughs>
Jak się to podnosi?
Na E.
E.
Dubilo!
No E.
No kurwa, to nie działa.
No nie podnosi mi.
O ty masz już
Naturalnie
Dobra.
teraz.
próbujesz?
Ej, żyjesz, Michał,
Dubilo!
E, up dog.
ty.
A jemu działa, no.
O, działa.
Umie. No ta.
A ja nie umiem.
Nero Beats.
Dubilo! No kurwa, no.
A pokaż, wyrzuć, wyrzuć, wyrzuć jeszcze.
Ej, ja w ogóle kurwa nie...
Spróbuj, spróbuj tym łatwym, tym kijem łatwiejszym weź.
Ja...
Tu masz leży. Michał zabrał. No pa.
Ej, ja mam tutaj taką grafikę, że ja nie widzę, co tu kurwa pisze.
Dubilo!
No kurwa, no przecież mówię to samo do chuja.
Nero Beats.
Aerobis! Aerobis.
Up dog. Up dog.
Aerobis. Aerobis.
Mimilo!
No kurwa, jemu działa, no jemu działa przecież, no ja pierdolę.
Up dog.
Może masz mikrofon w
No.
Aerobis.
ustawieniach, weź escape i tam masz mikrofon.
A to może też trzeba klikać do tego, czy nic nie klikasz, tylko mówisz?
Może może.
Nie no, przecież, przecież nie słyszycie, to mam dobry mikrofon.
Ale klikasz, ale, ale mi nie chodzi też, kurwa.
Aerobis. Aerobis.
Klikasz prawy, tak?
Aerobis.
Mówisz to gówno i co, klikasz coś do tego?
Nie, dobra.
Up dog.
Nie no, nie no, w chuja was robiłem, starczy prawy na przykład i najechaj na skilla i tyle. Ma.
No debil, kurwa. No debil jebany.
<laughs> Ty kurwo!
No daj tego kija, daj tego kija.
<laughs>
Jak najechać na skilla, kurwa?
Debil.
Prawym przytrzymujesz i góra dół myszkiem ruszasz.
Masz, rzuciłem kurwa. I pierdolę was wszystkich kurwa.
No przytrzymuję prawy, góra, był i nic się nie dzieje.
A nie masz skill, skill menu wtedy po prawym myszki?
Nie.
Ja mam.
Ja mam na górze tylko dubilo i to niżej.
Up, dog.
No tak, no i najedź, najedź
Up,
A jak
myszką na to, żeby się
dog.
mam najechać myszką?
świeciło i...
Up, dog.
No do góry daj.
No jak mam dać do góry? To mi leci cały ekran do góry. No i co?
A trzymasz czy kliknąłeś?
Trzymam. A jak, a jak klik...
No i trzymaj do góry.
No.
I puść. Dobra, idziemy, bo tu chodźcie. Trzeba rozpierdółkę zrobić.
Ale przecież to nie działa, człowieku.
Daj mi kto... Nie umiesz. Daj mi kija. Kto mi kija zabrał?
Też mi nie działa, nie wiem co pierdoli.
Rysiu, dawaj kija.
Masz. Ale to i tak gówno mi nie działa, więc.
Ej, ja...
Jak nie działa? Daj kija!
Dobra, Pevor jakąś grę przyprowadził, człowieku.
No wyrzuciłem i zabrał.
Ej, ja mam taką chujową grafikę tu, że ja chuja widzę.
No cfelu, daj tego kija!
Ej, co to za jebane?
O kurwa, pierdalaj. Michał dead, Michał is dead.
On udaje.
No nie, nie udaje, zabiło go.
Ale kurwa, czemu się tego pu puszczać nie da tych skillów?
Dobra, idziemy niszczyć rzeczy.
Kurwa, no ja nie...
E, robisz!
Ja nie wiem.
Bo ty nie umiesz, jesteś ułom.
Co to?
Ty wytłumaczyć nie umiesz, jebaniu.
Wow, z Harry'ego Pottera. No trzymam prawy i mam trzy skille do wyboru.
Nie, ale
Ty masz dwa.
No.
Jak najadę myszką na dany skill, to mi się podświetla na niebiesko i puszcza prawy.
Ale jak, jak, jak mam najechać na niego myszką, kurwa, jak mi myszka jest na środku ekranu?
Normalnie, jak klikam... No jak ja prawym kliknę, to mogę myszką ruszać. I my, normalnie kursor myszki się pokazuje.
No to ja nie mogę. Mi się rusza kurwa, tylko ku... No mi się... Ja nie mogę, kurwa, no.
O, kryształ jakiś. Warp somewhere. Trzymajcie się, chłopaki.
Nie wiem, na chuj mi ta różdżka.
Nie wiem co by...
Natural razem?
Ach, w dupę. A, oni się nie tepli, zajebiście.
A gdzie Rysiu jest? Jak oni? Przecież my jesteśmy z Dygasem.
No
Otwieraj to,
A Rysiu?
ale kurwa Rysia nie ma.
otwieraj. No Michał dead.
Na Rysiu?
Nie wiem, gdzie jest Rysiu.
Nie no, ja mam co...
O!
Ja mam taką... A, jebać.
Dubisz, kurwo!
O kurwa, co, czym ja mam ją kurwa pierdolnąć?
Aha.
Różdżką kurwa niedziałającą dla cw... czy co? Ja pierdolę.
Dobra, spierdalam stąd, stary. Jesteś czarodziejem, to nas broń.
No, se broń.
Ej, nie może tu wejść, bo jest za duży, za wysoki. Co za cel, kurwa.
Nie wiem, tu nie ma co innego... Nie ma co innego kliknąć.
Nie ma... Co to jest za oko?
No patrz, przeszła to i chuj. Ja pierdolę.
Aha.
Uciekłeś czy co?
No nie, nie uciekłem, zdechłem.
Nie, tylko Rysiu został, pana Rysia.
Ej, ta gra jest z Kitajca.
Pomocy!
Jak z Kitajca, no przecież
Aha, Rysiu żyje.
Ale...
ja życzę, rzucam skille normalnie.
Ale kurwa, no nie da się tych skilli pierdolonych przecież rzucać.
A Rysiu puścił, Natural też raz puścił. Graczol na spawnie rzucał.
Ja mam chuj grafikę, kurwa.
Ja mam taki kurwa kwadracik jako celownik na środku ekranu i nie mogę na żadne skille przełączać.
Mam to samo.
Co, co on robi? K***a, patrz.
Wyjebało go pewnie.
No nie, no bo coś tam stękał.
Nie obiad musi zjeść.
Ja pierdolę, no. Czemu on nie gra, no? Już by mógł się wyjechać.
Mówię ci, że go wyjebał.
Nie ma szans.
Nie no, nie, nie wyjebał go.
To jest ciężki debil, po prostu on pewnie poszedł awki, myślał, że nikt go nie przyczai, bo wali konia koledze czy coś.
<laughs>
Kurwa, znacie tej kurwy jebanej?
Ale nie, zobaczcie, wy...
To jest nierób, kurwa.
Ej, nie, wyjebało go, bo jest waiting.
On...
Nie, czy nie.
Słuchaj, waiting room to jest na Rysia mózg. Przecież nie widzicie, że Rysiu...
No waiting room tam by zaczynaliśmy.
Rysiu całe życie na tych wszystkich kurwa, filmach naszych jest, bo musi być, daje z siebie minimum effort. U siebie czasem się odezwie, bo trzeba, ale liczy, że każdy będzie za niego wszystko robił. Nie zauważyliście tego?
Ale gdzie on...
Czy dopiero teraz to widzicie?
To on odpierdala? Jakby go wyjebało, to przecież by go wyjebało.
Ja nie wiem, nie wiem. No nie wyjebał go, bo stęknął nawet.
Dobra, piszę do niego na T C, co ty robisz?
Napisz
No ten chłop ma
Odbiór Rucha może.
mu, napisz mu czy nie.
wypierdolone we wszystko, wy tego nie widzicie?
A on nagle, pa, jak mu napiszesz, on się obudzi, nagle będzie...
Ej, mi...
Jelo, przemoc, prze...
Mi coś ta gra laguje, kurwa.
Pa, pa!
Albo...
No, no debil, no debil, kurwa.
Nagle se wróci do kompa.
Wiesz... Dobra, ja to na przykład ja też, ja nie muszę, no, no to nie, nie wiem, co to ma być, kurwa, nie?
Ale to i tak gówno zrobił, on by mógł się wypierdolić po prostu.
Mi coś ta gra laguje, kurwa. No to niech idzie do góry i tyle.
Halo?
No debil.
Halo.
No, teraz halo, no.
Halo, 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 halo.
I w szoku, kurwa.
A.
No niech idzie zaatakować ich, kurwa.
A z... Zniszczyliśmy tylko za czterysta itemów.
A za ile powinniśmy? Za dwa i pół koła.
Dwa i pół.
Jak nam różdżki nie działają, no to co, stary?
A spróbuj ten, kliknij escape jeszcze, Dygas.
No.
I tam jest voice spell select na enabled daj po prostu. Bo to możesz chyba mówić i możesz klikać.
Voice...
Ja sobie zobaczyłem, że klikasz.
Ale czekaj, gdzie... Voice spell sel... Aha, dobra.
Lewy
Dobra,
Kurwa, zostaw mnie.
dolny, lewy dolny.
okej, okej, dobra, widzę, widzę. No teraz mam. To może, może to będzie klucz do sukcesu.
Bo, bo...
No i cię wypier... tym kurwa rysiem zajebanym.
Ej, to my, to my, pa!
On nas budzi?
Podniósł, no co?
A, to już ta chyba wszyscy, tak?
Tak. I tak trzy sekundy mu zostały, więc wyjeba.
Nie wiem, kurwa, go kiedy zajebie po prostu, nie? Ja nienawidzę takiego, kurwa, niemiectwa leserstwa, kurwa, pierdolonego.
O chuj to chodzi? A, okej.
Co ty robiłeś, c***u?
Co?
Co ty kurwa robiłeś?
No stary, poszedłem gdzieś na dół.
No ale kurwa stałeś dwie minuty nieruchomo, kurwa, cię nie było!
No bo, a to miałem telefon przez minutę tylko.
Telefon kurwa przez minutę.
Ktoś do mnie dzwonił. Odebrałem na chwilę, no ale tam chuja.
Jeba.
Ta? A pokaż screena, że ktoś do ciebie dzwonił, kurwa, w tym przedziale czasowym.
Ej, tu są różki, tu, ej, tu
Dobra.
Pokaż mi, kurwa, screena.
są różki. Tu są różki.
Dobra.
Może te, właśnie, bo ja potrzebuję zobaczyć, czy teraz będzie działać.
A. A dobra, ja nie mam golda na tą różkę zjeba. Stary.
A bo to jeden gold.
Na zwykłą.
Jedna jest za dwadzieścia
Nie, to jest to.
Chuj, wezmę taką.
pięć, druga jest, nie wiem.
A to nie jest chyba różdżka.
To jest pochodnie, debilu.
Wiem pochodnie.
Ja totalnie nie
Tu masz,
Gdzie tu,
wiem, jak się rzuca
co?
dawaj tą różdżkę, kurwa.
te kurwa spele.
No kliknij, Michał, escape i tam access lewy dolny zaznacz po prostu, bo to chyba jest tak, że ta gierka możesz, możesz mówiąc rzucać skille, a jak ci nie działa tak jak Dygasowi, to możesz klikać, tak jak ja.
A ty gaz pochodnie wziął.
Ale ja, mi klikanie nie działa.
No a zaznaczyłeś tą opcję teraz?
A jest, jest jakaś inna różdżka za darmo albo coś?
Nie wiem.
No jest tutaj chyba coś.
Pod, es pod escape'em, Michał, lewy dolny opcję zaznacz.
Wita.
A co ja podniosłem? Ja nie chcę tego.
Dobra, daj mi jaką, byle jaką różdżkę, ja zobaczę, czy to działa.
No ale skąd ja mam ci dać, człowieku? No nie wiem. O, z drzewa se ściągnij, pa, mam gdzieś tu leży. Z drzewa i po drzewa pochodź i klikaj E na drzewo jakieś.
Pod drzewa pochodź. Dobra, tu jest jakieś. To jest k***a gałąź jebana. Nie różdżka.
No tak, no tu, no tak. Wiesz to, ej, kto tam nie ma, chodź tu.
Te moby da się Pevor normalnie zabijać?
Jak ja mam tego...
Chodź tu, no możesz. Weź se stąd kija, k***a, i drugi też sobie kija.
A co ja mogę zrobić selfie, kurwa, jak na jakichś headla, headla, headlinersach, kurwa?
No nie wiem, puść skilla, puść skilla teraz.
Dygas, ho! Gdzie jesteś, Dygas? Który to jest Dygas?
Tu.
Już masz różdżkę? Masz.
Mam. Ale nie wiem, jak przejść na nią.
Rolką
Yy, V,
Dobra, ta
spróbuj.
V?
pochodnia jebana.
Nie, pod...
Cześć.
Pod... pod... F, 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 F.
Dobra.
I teraz, no.
No i teraz mogę, no i teraz kurwa jest, człowieku, no. Teraz kurwa tu można działać.
Aerobis. Dobra, no to na gadanie działa jednak.
Aerobis.
Albo na klikanie, no.
Przyjeba to jest, mi nie działa. Aerobis.
Ale zaznaczyłeś to, co Pevor, bo mi zaczęło działać na kliki.
Aerobis. No nie działa to. No tak.
No bo ty, no to teraz myszką musisz zaznaczyć na to i puścić.
Aerobis.
Pokaż na chwilę.
O, widzisz?
Na, na ten mi też nie działa na mówienie. Aerobis.
Pokaż na chwilę ktoś różdżkę, zobacz, czy to mi działa.
Nie, zadziałało na mówienie.
Aha, no to go na mówienie grajmy, bo to ciekawsze będzie.
Updog. A nie, to... to... Updog. Chyba na...
Abdok?
Chyba zadziałało, nie?
Tempest?
Tempesk. Ta, działa, działa, jest git. Jak trzeba to zaznaczyć, to co Pevor mówił.
Ale mi voice spell select nie działa w ogóle teraz. Nawet jak zaznaczyłem tamto. Up dog. Up dog.
O, o kurwa, jak poleciałem.
Ale to nie wiem, czy to byłem ja? Stój.
Updog.
To ty byłeś.
I działa.
Gdzie tego badyla natura podnieść?
A to nie, bo to...
To pójdź we mnie. Coś.
Up dog.
Blakus. Blakus.
Up dog. Up dog.
Tylko to cooldown.
Nie, kurwa.
Drzewa, drzewa,
Halo, słychać mnie?
O, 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 o,
drzewa. A mi się
Nie, nie miałem cooldownu.
poleciałeś.
mikrofon słuchał.
No ale teraz, bo kliknąłem, kurwa, dlatego.
Poleci...
Dobra, po piętnastu minutach
Mi się mikro... Y, Rysiu, z drzewa.
Teraz klikam to.
wiemy, jak działa, jest zajebiście, widzowie.
Aerobis.
Ale, ale imo takie uczenie się też jest spoko do obejrzenia na pierwszy odcinek.
Dawaj, odpalaj, robimy to. No ta. I Rysiu co awczył.
Updog. I Rysiu kurwa co awczył.
Tra...
A teraz rozpierdamy tą gierkę.
Wingardium Leviosa.
<laughs> Wingardium Leviosa.
Tepamy się, ta?
Co on mówi w ogóle? Night two.
Flipendo!
Updog.
Jakie k***a Nintendo?
Aerobis.
Updog.
sześćdziesiąt cztery Nintendo.
Starym se poszedł.
Abdog.
Dobra, robimy to.
A, normalnie.
Ja, ja.
Nie, mi dalej to nie działa, to rzucanie.
Aerobis.
Ja też kurwa.
Aerobis.
Jakiegoś hita z Twittera widziałem do góry.
Kliknij, kliknij jełopie escape.
No.
Lewy, lewy dolny róg, tam zaznacz enable.
Ej, kurwa!
Lewy dolny róg.
Gdzie wy jesteście? Na dole?
E,
Dobra, już mam, mam już.
Patrz to! Patrz to, patrz to! Patrz to! Blink!
Co ty kurwa za teleporty tu odpierdalasz?
No różdżkę nową znalazłem. Astral Eye! Kurwa, widzę w ciemności teraz.
Abdog.
Ja pierdolę. Jak masz inną różdżkę, to
Abdog.
Ja, ja może zostanę przy tym, przy tej mojej dla dzieci.
inne skille są. Swap!
Ja biorę.
Abdok.
Aerobis.
Ach.
Ej, patrz, Dygas to! Mogę się... Mogę się z tobą zamienić, patrz, stój w miejscu. Patrz. Chłop!
Jaka wyskaje?
Dobra, to, to będziesz mnie ratował przed potworami.
Dobra. Co mówisz, Michał?
Dobra, lecimy. Teraz już jest git.
O, chodźmy na górę, na wieżę.
Tutaj są te takie potwory, te rycerze chyba.
Ale... Jak się tepniemy dopiero.
Ja podtrzymam. Ja pod F mam zamianę, dobra. Będę miał jedno do spierdania, różdżkę, drugą do bicia.
Jeszcze ktoś na dole został chyba.
Michał.
Graczol.
Abdok.
Michał!
Prawie wypadłem z tego okienka.
No poczekaj. Słup!
Ej, zostaw mnie.
Michał! Michał! Michał!
Wiesz czy co?
Mi... Gdzieś? No. Dawaj, ho!
Gdzie? Tam nic nie ma.
Na górę. Jest, jest, teleport.
Byłem, nie ma tam nic. Jakiś kryształ był.
Tak, chodź. Pato, pato, pato. Słup!
Teraz... Kurwa, przestań mnie tepać.
Dawajcie. O kurwa. Ej, ty masz jakąś lepszą różdżkę.
No tak, znalazłem lepszą różdżkę. Chodź, chodź, Michał, chodź!
No nie, no, no, no c***bane mnie nie tepnęło, kurwa, bo jakiś debil zarzucił to. Dobra, wy...
Słup!
Wy kurwa debile jebane!
Siedzisz k***a w pierdlu pizdę więźniu.
Jakiś zjebany to tornado rzucił i mnie nie tepło, kurwa, z wami, bando kurwa idiotów!
Siedzisz w więzieniu, to zamykasz mordę.
Otwórz te kurwa drzwi jebane!
Ej, dyga. Słup!
O, se słopnij, kurwa, no, no.
Ej, nie mogę!
Ach.
Ej, bo to jest jakaś zagadka.
Jaka kurwa zagadka?
Dasz się kończy, kurwa.
Niesamowite.
O, otworzyło.
To była zagadka, pa. To jest zagadka, trzeba coś z nią zrobić.
Bo ja jestem debiliem.
Trzeba te kostki, szybkie te kostki bierzcie na drugą, na drugą stronę.
Pierdolę, nie mam czasu zajęć.
Jaką kurwa drugą stronę?
No kurwa, nie jest... Na chuj, no tu, tu kładź.
A ty środkowy?
A nie, to trzeba... No nie wiem. To trzeba na górę dać, ja pier... na górę trzeba zanieść to, patrz.
Jak na górę.
No tu, po schodach.
Dobra. Trzeba je wynieść z tego pola
Gubiłeś Dygas.
Zgubiłem, no.
rażenia chyba po prostu.
Jeszcze wyżej, jeszcze wyżej to. Widzisz?
Jak ktoś mi...
Ja znowu zgubiłem.
Da... Dawaj, dawaj jeszcze raz tą zagadkę. Ja odpalam i wszyscy bieg...
Chuj wie.
na samą górę biegniemy.
A to można... Ej, no kur...
Bierz, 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 bierz. I na górę. Na samą górę trzeba, na samą górę, jeszcze wyżej. I trzeba na to położyć, to, żeby przechylić to.
Na co?
No tu, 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 tu masz pan. Tu, tu.
Dobra, poszło coś tam, nie poszło sprzęgło.
Poszło sprzęgło, no.
Jest jeszcze, są jeszcze na dole. Ile mamy czasu? A już koniec.
Ta, są.
Kurwa, nie zrobimy tej zagadki chujnią.
Za, za ciężka.
Ej, bo to trzeba wszystkie podnieść chyba, a dwóch musi stać do góry i to wsuwać jakoś, chuj wie.
Słup!
Albo można użyć chyba tych wirów takich do góry też, żeby to od razu tam przeszło.
Albo też, albo zsuńcie odpowiednią ilość tych, kurwa, da się je podnieść? Nie da się.
No, klikłeś?
Bo na tym da się iść w sumie, kurwa.
A nie jest tak, że wrzucić je tu i podnieść?
Blink!
Czekaj.
No nie.
Mam, mam cooldown.
Nie, one rozpierają się na boki.
No nie zdążymy.
No nie, no nie da się tak. A jest jakaś inna? Ta jest jakaś zjebana.
Ej, a może te czarne po prostu trzeba dać?
Ła, kurwa, dostałem z kostki.
Czarnej nie możesz ruszyć.
Nie.
A może wskoczyć na to trzeba?
Patrz, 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 dobrze, jeszcze jeden, jeszcze jeden trzeba, potrzebny to jest, dawaj.
Chodźcie tu jełopy.
Pa!
Nie dorzuciłem. Nie dorzuciłem.
Kurwa, ktoś to zepsuł, no. Noście tu na górę, noście tak na górę kostki i odpal jeszcze
To kurwa.
Dawajcie tu coś.
raz. Odpal, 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 to, odpal.
Jak?
Na środku to jest przycisk taki na ziemi. O. Poczekaj, Rysiu, ja będę to... O, jeden już się zleciał, dobra, ja biorę drugi. Na górę noście, na górę noście. To jest do zrobienia.
Dobra.
No jest.
Jak jest do zrobienia, to na spokojnie.
Patrz się, łap. Kładź tu jeszcze. Patrz, prze... patrz, git jest, git.
Mogę wam zrzucić?
Jeszcze ja tu składę na dół. Tak, dawaj, kładź tu, kładź tu, kładź tu kolejne. Kurwa, to do góry idzie, czemu?
Trzeba ładować będzie szybciej, kurwa. Bo ktoś wszedł na tamten.
Ja nie wiem.
No kurwa, Michał, debilu.
Ale nic nie zmienia to, debilu.
Bo one, aha, bo one się tak kurwa równoważą, okej.
Tak, tak, tak.
A i co ci to zmieniło?
Teraz, teraz ja jestem tylko tu, to to schodzi w dół, tak?
Kurwa stary.
No tak.
Dawaj, dawaj, dawaj tą kostkę.
Rzuciłem.
Nie zdążyliśmy, a było blisko.
Co za kur...
Ej, to...
Mamy wyrównać czy do zera tym zjechać?
Dobra, chuj w to!
Ej, to, to stary chyba trzeba po prostu za zacząć, dać na dół i żeby kurwa, dwie osoby poszły tu i żeby to od razu do góry szło.
Do zera chyba.
Czy nie? Jak? Bo nie wiem.
Nie wiem, ja biorę już jedną. Tu macie jeszcze kostkę, tu macie jeszcze kostkę.
Dawaj, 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 niesie się, niesie, niesie.
To już spada do dołu? Spada.
Spada, spada.
Nie wiem, to się nie rozbija chyba, nie? Chyba jest okej.
Lecę. O.
I co?
O.
Robiliśmy czy nie?
Nie. To nie jest tak, że musimy to
Nie wiem, chuj w to.
Nie.
wyrównać?
Albo wyrównać można.
Bo to jest k***a waga, nie?
Ej, faktycznie ty, no.
Jakby.
To może... Ach.
Mi się wydaje, że trzeba wyrównać, trzeba wyliczyć, ile kołków jest potrzebne. Stój, tu są trzy jakby przybite, a policz, ile jest tutaj. Jest sześć czy pięć? Sześć. Trzy klocki wpierdolić tylko tam, jak najszybciej i zeskoczyć z tego, czekać, aż się wyrówna. Tak bym to zrobił.
Dobra.
No dobra, no to, no to policz najpierw, na, no odpal.
No, no trzy są na patelni, nie? I trzy musisz donieść. Nie więcej, nie mniej. Tylko nie wiem, jak to się odpala.
To odpal, odpal, odpal.
Guzik wciskać?
Ta, wejdź na niego.
Tam.
Jak się wciska?
Dawaj, no.
I teraz trzy wrzućcie tylko, trzy.
Dobra, ja mam, niosę jeden.
Tu jest jeden.
Ja niosę drugi.
Macie tam do góry, nie?
Jeden już jest.
Spokojnie.
Biorę.
Jak najszybciej trzeba wrzucić, jak najszybciej.
Dobra, Rysiu ma tam, Rysiu
Biorę drugi, mam
Jest
ma trzeci.
drugi przy tym już.
trzy, są trzy, są trzy?
Trzeci, jeden tylko brakuje.
Trzeci, trzeci.
To jest trzeci.
Tu jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Rysiu ma.
Jest trzeci, jest trzeci, jest trzeci, jest trzeci, już nie dawajcie.
I zeskoczcie z tego. No to k***a, ściągnij tego.
Czekaj, bo tu jeszcze tego wypierdala.
Widzisz, za mało czasu, teraz nie starczyło czasu. Ale imo będzie trzeba to przeciwważyć jakoś.
No właśnie, jeszcze jeden tam zabrakło, mi się wydaje.
Patrz, nie, no teraz się wyważyło. Prawie, nie.
Dobra, odpalam.
Kurwa mać.
Ej, aha, dobra, zajebiście, zamknęło mnie.
A dostałem w czapkę tej. No to ile tam, no czekaj, chyba że tu się zmienia dane, co chwilę się zmieniają.
Nie, tu są, tu są trzy na tym, na tym co trzeba dokładać.
Bo tu na przykład było jeden dołożony, patrz. A trzeba, ja wyłożyłem tego.
Sadziłeś ktoś?
Ale one spadają, kurwa, przez te wiry jakieś, kurwa.
Na chuj się patrzycie. No nie wiem, ktoś wiry daje.
Ja nie.
Ja też nie.
No, ja jestem umożny widziałem.
Ja jestem w ogóle za bramą, kurwa. Dobra.
Nie, tu jest trzy, sześć, tu jest...
Otwarła się brama, k***a, jakaś.
Ja pierdolę.
Potwory tam są.
To ta z tyłu.
Kurwa!
Nie ta z tyłu, tylko tam jest z tyłu.
A wychodzą, wypierdalają na
Biegnie
Dobra, z przodu, bez
nas.
do chuja, kurwa.
kitu. Strzelajcie mi skillami, kurwa.
No.
Różkę mi ktoś zajęł.
Idę obalić go w pizdę.
To się nie wybiło, kurwa.
Ej, Rysiu dostał kaca chyba od tego kurwa.
O kurwa, w pizdę mnie ładuje, ty!
Du... Aerobis!
Życie?
Aerobis.
Abdok!
Dobra, sam to kurwa zrobię.
Ja pierdolę, nie, nie.
Aha.
Dobra, nie. Aha, zamknęli mnie tu z nim! Zamknęli mnie tu z nim i chuj.
No, ja, kurwa mać.
No my też, kurwa.
Ja pierdolę, się wyjebałem.
Pierdolę, spadł. Aerobis!
Gdzie wy kurwa jesteście?
No nie da się zabić, kurwa.
Ja nie wiem, kurwa, nic, nie.
Ja też nie wiem, o co chodzi.
Ile trzeba dołożyć do góry tu?
Dołóż go, dołóż, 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 dołóż. Ale to nie, bo musimy mieć czas, nie, żeby,
Kurwa mać.
Ja czy oni wiedzą, że we dwóch zostali?
żeby to jeszcze, bo wiesz, to schodzi jakiś czas, żeby to zeszło w tym czasie jeszcze.
Oni tylko w dwójkę żyją?
A oni już są za bramą, kurwa.
Ale to, ale to, ale tu czas nadal leci. Dwie minuty. A nie, dwie minuty nocy to są.
Ja pierdolę. Ja pierdolę, co za
Ładna
Dobra, ale brama i
gierka.
popelina.
tak jest otwarta, nie?
Ja pier...
A to chodzi o otwarcie bramy
Ale
I teraz, teraz
w tym?
ciekawa ta gra może być.
jest zamknięta.
Może być, ale może też być kakarachi.
Nie? Kurwa,
Bo chyba nam nie idzie za dobrze,
Pa, ten jak klocek niesie, zobacz.
no chyba szliśmy i tak.
k***a, tak mi się wydaje.
Patrz co on robi, kurwa.
<laughs> Spadł mu.
I spadł po klocek. Ja pierdolę.
No tak.
<laughs> Mujero to jest k***a, w domu spadnie, pa.
<laughs>
Teraz...
A teraz on spadnie.
<laughs>
Dobra, nie, to jest przygłup.
On nie umie kurwa klocka dać na to. Pa, znowu, pa. O, teraz dał.
O, udało mu się.
Jednego wsadził.
Gdzie tam daje te kloce, kurwa?
pięćdziesiąt sekund.
Ale bo to zadanie trwa krócej, nie?
Dobra, brama i tak jest otwarta.
Bo tam ta, ta jakaś klepsydra
O.
Wiem, wiem i kurwa zablokowałem się.
leci.
<laughs>
A gdzie oni kurwa są? A oni zdechli, okej.
Chyba frytę dowali.
No, tam leżą. Da się ich jakoś zrespić czy coś?
Mają pięćdziesiąt sekund.
Ta waga otwierała
Na tej mapie.
No, musisz pociągnąć temu gremlinowi fiuta.
k***a, te drzwi po prostu i nic więcej?
Dobra, idę do góry zobaczyć, co tam się dzieje.
Nie, pewnie coś dawała jeszcze, mi się wydaje.
Nie no, chodź na gremlinka.
Dobra widzowie, nie? Bo podejrzewam, że, że jak się chłopaki wyjebią, to będziemy kończyć.
Parara.
Więc piszcie, co sądzicie.
Ej, Michał!
Czy chcecie, żeby tutaj potężne jełopki, kurwa, próbowały sił w tę grę, czy wyjebane na nią, nie?
Gruczyk! Gruczyk!
Jakby dajcie znać.
Gruczollo, kurwa!
A my zobaczymy, kurwa, my zobaczymy, bo jakby po pierwszym odcinku nie wiem, co myśleć.
E! Pedofilu! Ja pierdolę.
Czekaj, nagraj naturala.
Nie wiem, co myśleć.
Nagraj naturala jeszcze.
Aerobis!
Mam, mam, jest nagrywanie.
Aerobis. On pedał.
Czekaj, samotny czarodziej jeszcze został.
Graczol!
On idzie i tak. Pedofilu. <laughs>
Jeb.
On obsrany będzie tu siedział, przy czarniku się spierdalają.
Zje.
Dobra, ja używam tego diamentu. Może was
Się umierają.
A za sześć sekund mu się kończy ten.
zrespię albo nie, chuj wie. Nie wiem, czy dobiegnę teraz, czy, czy trzy sekundy mi zostały.
Tak.
Kurwa, tu trzeba dwa i pół tysiąca wyjebać, a mamy dwieście sześćdziesiąt.
Pa, zjawa go, o.
Aha. Zajebiście.
My jesteśmy ostro tragiczni, kurwa.
Co za...
Mi się wydaje, że siedmiolatkowie grają w tę grę i to ruchają, a my mamy problem.
No najwyżej, no, no widzowie, no mam powiedzieć. Ocencie sami, ocencie sami.
Debiut, debiut.
Ta, zaklęcia, kurwa, a chuj.
I diga, debiut, debiut.
Mi, mi, mi tak szczerze, ta gra rozjebała głowę.
Rysiu tak się starał, żeby wykierować, nie wiem.
Rozjebała mi głowę, ja nie wiem, co się dzieje. Zostaw łapkę w górę, jak chcesz więcej, a jak nie chcesz, to nie wiem, zrób co chcesz, stary.
O, Rysiu już Alt F cztery zrobił. Patrz, pokaż widzom, że on Alt F cztery zrobił już.
To.
Pokaż już, że idiota wy wyszedł z gry. Obok ciebie stoi. Patrz, Alt F cztery zajebał.
A ja dałem continue.
No, wiadomo.
Dobra, dobra, koniec
Rubik.
Jebać się Pevor do spodu.
widzowie. Do następnego. Nie wiem, czy z tej gry coś będzie, czy nie, to jest demo, ona wyjdzie, chuj wie,
Abdok.
Kurwa
chuj wie.
Abdok.
grafika, kurwa.
Dobra.
Kurwa grafika, pozdro.
Abdok.